Zofio, podaj imiona dwóch osób, które nominujesz do opuszczenia domu Wielkiego Brata i powiedz, dlaczego wybrałaś właśnie te osoby.
Dobrze. Pierwszą może żadnego bym nie wybrała, ponieważ mało ich znam, mało wiem tutaj jeszcze. Jeszcze wiele nie było tematu, ale jak wiem, to Agnieszka ma trochę problemów swoich, tam rodzinnych. I nawet mówi, gdyby wyszła, to by się i też cieszyła z tego. Taka to, co mogę powiedzieć.
Zofio, powiedziałaś Agnieszka
Znaczy to jest Aga, tak? Ta biała blondynka, dobrze powiedziałam? Przepraszam. Czy ja ją pomyliłam?
z krótkimi włosami.
Krótkimi włosami.
Iza.
Ach, Iza, nie Agnieszka, Boże, Iza, chyba że Iza. O, idzie, myślałam, przepraszam. Jeszcze ich mnie tak tu trudno uzupełnić. To jest Iza właśnie. To takie nasze tam rozmowy były właśnie i tak ona tam się tłumaczyła, że jej obojętnie, czy by dziś wyjdzie, czy za tydzień, no bo ma swoje takie smutne sprawy, więc nie wiem, bo naprawdę nie wiem, kogo bym mogła jeszcze dorzucić. No tak, drugą osobę to bym, wiem, że bardzo zawsze siedzi osobno, nie wiem, widzę Pawła.
A druga osoba?
Dobrze mówię, że Paweł? Z tym, tak, oczywiście właśnie, on taki sam, stale jakby zamyślony.
Ten z takimi specyficznymi włosami.
Taki mało z nim kontakt mam. No mało, bo nie wiem, czy wszyscy tak mają. Jest fajny, zresztą wszyscy są cudowni. Młodzi, fajni, ale no kogoś muszę co wybrać, nie wiem, jest to przykre, ale takie moje w tej chwili spostrzeżenie u niego, że nie wiem, czy jakiś tam ma w sobie cierpienie, czy coś tam jakieś.
Wielki Brat, dziękuję za nominację.
Dziękuję bardzo.